W końcu wreszcie i nareszcie 9 miesięcy oczekiwania i urodził się multimodalny model do generowania ujęć z tekstu hiperrealistycznych. To ocenimy. Przed nami Sora. Jeszcze co prawda niedostępna w Europie, ale w Stanach już tak, choć w sumie nie do końca, bo na razie jest tak duże zainteresowanie, że nie można się logować. Ale niektórzy już to mają za sobą, jest już sporo materiałów w sieci, więc omówmy sobie, co to potrafi, co to w ogóle jest. Sora to produkt od OpenAI zapowiedziany no właśnie na wiosnę, który ma zrewolucjonizować videomaking, a nawet branżę filmową. Wystarczy nasza wyobraźnia i umiejętności tworzenia ujęć. Ujęć, które mogą trwać maksymalnie 20 sekund. Miała być minuta, jest 20 i tak spoko. Ile to kosztuje? Nie jest tanio. Ok, co prawda pierwsza informacja mówi nam, że w pakiecie Plus, czyli tym za $20, możemy wygenerować 50 ujęć, ale w rozdzielczości 480p. Dokładnie. Wejdźmy sobie w Help ChatGPT. W pakiecie Plus dostajemy 1000 kredytów, a wygenerowanie ujęcia Full HD kosztuje nas 200, więc wystarczy nam na 5. Natomiast, co ciekawe, jest też dostęp Unlimited za 200 dolców, czyli można by powiedzieć, że zmieścimy się w realizacji klipu, teledysku czy filmu w 8 stówkach plus koszt robocizny. No niby tak, ale nie do końca, bo w tych 200 dolarach mamy 10 tysięcy kredytów i możemy je zamienić na 16 ujęć 10-sekundowych Full HD, ale nie, nie jest źle. Jest opcja Unlimited, tylko w takiej formie relaxed, czyli tak jak piszą, wtedy kiedy na platformie zrobi się mniejszy ruch, no to wyrenderujemy ci to ujęcie. Więc może to w praktyce podejrzewam, że potrwać od kilku do nawet kilkunastu godzin. Jak to w ogóle działa? Na dole mamy okno kontekstowe, w którym wpisujemy, opisujemy tak naprawdę, co chcemy zobaczyć. Nie ma tutaj mowy o promptach, o tym, jak je tworzyć, po prostu zdaniami. Im bardziej te zdania są dłuższe, tym lepiej. Mamy do dyspozycji proporcje, rozdzielczość, długość i ilość wariacji, czyli ile właśnie takich przykładowych filmów ma się pojawić. No i na końcu mamy informację, ile kredytów nam zostanie pobranych. Po wybraniu materiału mamy kilka bardzo ciekawych funkcji. Zacznijmy od pierwszej, która moim zdaniem poradziła sobie z problemem, czyli jak tworzyć, żeby się nie natworzyć. Timeline, po prostu. Stworzyli timeline, gdzie wpisujemy sobie tekst. Wyobrażamy sobie, że tutaj będzie to ujęcie. No ale najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że nie opisujemy po prostu kolejnych ujęć promptami.
No bo nie byłoby w tym żadnej rewolucji. Tylko wpisujemy, co ma się rzeczywiście dziać. Na przykładzie tym widzimy czaplę i w piątej sekundzie niech ona sięga do wody i to się rzeczywiście zaczyna dziać. Moim zdaniem to jest mega ułatwienie w tworzeniu filmów za pomocą AI, bo do tej pory trzeba to było robić bardzo naokoło. Druga rzecz to loop. No, trochę znane, bo chodzi o połączenie pierwszej klatki z ostatnią. Z tym, że tutaj możemy działać na już wygenerowanym filmie, czy nawet na naszym filmie i wybieramy sobie tą część, która nas interesuje, wybieramy sobie długość tego zapętlonego filmu, bach, i dzieje się magia. Możemy sobie oglądać przechadzające się owce po polu w nieskończoność. Trzecia funkcja to blend. To jest taki morphing. Na przykład mamy kwiat i mamy ujęcie motyla. Chcemy zrobić przejście, aby ten motyl zamieniał się w ten kwiat, więc tutaj mamy taką możliwość. Kolejna rzecz, która twórcom wideo ułatwi generowanie, to recut. To jest przydatne w sytuacji, gdy mamy już ujęcia na linii czasu, ale okazuje się, że jedno jest za krótkie, a chcielibyśmy długie. No to to jest tak naprawdę funkcja Expand Video, która nam potrafi wydłużyć ten materiał o kilka sekund. Nie jest to może coś odkrywczego na dzień dzisiejszy, ale funkcja bardzo przydatna i właśnie włożona w to całe narzędzie do edycji, które pozwala nam na większą swobodę. I ostatnia rzecz to remix. Możemy zmienić dowolny element i wcale go nie zaznaczamy, jak to było w Pika 1.0, gdzie rezultat był bardzo kiepski, tylko wpisujemy, że chcemy na przykład zamienić ten budynek na coś zupełnie innego. Wybieramy sobie siłę nacisku, ekspresji, czy ma się zamienić cały, czy może kilka elementów, czy subtelnie, no i to się dzieje. Za te wszystkie małe edycje i zmiany oczywiście płacimy kredytami. No i oczywiście rządzi tutaj rozdzielczość, im większa i długość klipu, im dłuższy, tym więcej kredytów nam zostanie pobranych. Czy ten generator rzeczywiście zmieni branżę filmową? Absolutnie jestem pewien, że tak, mimo że ma jeszcze wiele niedoskonałości. Ma problemy z glitchami. Pojawiają się też problemy z utrzymaniem twarzy, z utrzymaniem formy. Ta spójność nie jest idealna. I tutaj właśnie w ten sposób widzę, że zaczyna nakierowywać nas Sora. Jak mamy na ten temat myśleć? Dlatego wrzuca nam filmy artystów. Jeden z nich tworzy ludziki od dziecka i je animuje klatka po klatce. Wrzucił to do Sory, a ona mu dogenerowała dalszą część filmu. Kolejny przykład dwóch artystów, którzy nagrywają różne ujęcia po miastach i dorabiają właśnie dzięki Sorze wyjątkowe zdarzenia i elementy, które dodają im jeszcze artystycznego wyrazu. Sora jest dostępna w większości krajów świata, ale nie w Wielkiej Brytanii i Unii Europejskiej. To ciekawe, bo Wielka Brytania nie jest w Unii Europejskiej, ale tam mają, okazuje się, jednak podobne restrykcje prawne związane właśnie z regulacjami. Tutaj chodzi pewnie o to, że no właśnie w sumie to nie wiem, o co chodzi. Oczywiście możemy próbować łączyć się przez VPN-a, aby łączyć się przez serwery w Stanach Zjednoczonych, aby to obejść. I ja tak też <laughs> będę robił, a wtedy na pewno będę chciał stworzyć taki konkretniejszy materiał, jak co działa. Podsumowując, Sora nie jest idealna. Tak się złożyło, że nie nagrała się końcówka, więc wykorzystuję teraz awatara z HeyGena. Głos jest oryginalny. W każdym razie podsumowując i patrząc na inne generatory, to no, tak jak Runway, Kling, hailuo, znacząco one wbrew pozorom nie odbiegają, więc tutaj trzeba się trochę wstrzymać, poczekać na to, aż będzie dostępna szerszej publiczności. Największą przewagą Sory moim zdaniem jest storyboard, czyli możliwość takiego swobodnego tworzenia. I tutaj rzeczywiście jest duży plus. Największym takim minusem to jest cena, bo wychodzi 5 zł za ujęcie w rozdzielczości 720p, gdzie u konkurencji jest to przeważnie od złoty 20 do 2 złotych. Więc mamy ponad dwa razy, a nawet w przypadku Klinga czy hailuo 3 razy droższą cenę za jedno ujęcie 5-sekundowe. W każdym razie na pewno jest to konkretny krok dla twórców wideo, którzy czekali na ten moment. Myślę, że się nie zawiodą, natomiast trochę osobiście uważam, że Sora się spóźniła. Nie mamy już tego efektu wow, który mógłby zaistnieć, gdyby nie konkurencja. Ale czy tak czy siak, myślę, że Sora przyjmie się wśród topowych twórców, wśród agencji reklamowych, domów produkcyjnych. Będzie to jakby stały abonament i te 800 zł znajdzie się na Sorę. Dzięki serdeczne, do zobaczenia w kolejnym odcinku AI Nowości dopiero 22 grudnia. Zapraszam serdecznie.